W dniu waszego święta, w dniu Komisji Edukacji Narodowej. To już szósty raz mam taką okazję jako wojewoda mazowiecki, nadzorujący także działalność Mazowieckiego Kuratorium Oświaty i reprezentant rządu w województwie mazowieckim. I myślę sobie, że można po tych sześciu latach powiedzieć, że to było dobre sześć lat dla polskiej szkoły, dla mazowieckiej szkoły. Reprezentujecie Państwo ogromną rzeszę sześciuset osiemdziesięciu tysięcy nauczycieli w Polsce. Blisko osiemdziesiąt tysięcy nauczycieli pracuje w województwie mazowieckim, w siedmiu tysiącach placówek oświatowych. To jest ogromna i niesamowicie ważna grupa zawodowa. I myślę, że te sześć lat przyniosło wiele dobrych, korzystnych zmian w całej oświacie, także, wierzę w to głęboko, w sytuacji Państwa grupy zawodowej. Jesteście jedną z nielicznych grup zawodowych, która w tych czasach kryzysu finansowego, kryzysu także finansów publicznych w Polsce, przy zamrożeniu płac w budżetówce, jednak realnie odczuła wzrost wynagrodzeń. Myślę, że w polskich szkołach także bardzo wiele się zmieniło. Te szkoły są z roku na rok i piękniejsze, i lepiej wyposażone. Bardzo dobrze wykorzystane zostały przez samorządy, przez organy prowadzące szkoły i za to w tym miejscu dziękuję obecnym Państwu starostom, prezydentom, burmistrzom. Bardzo dobrze wykorzystały te zewnętrzne możliwości finansowania, pozyskiwania dodatkowych środków do swoich budżetów. Pojawiło się mnóstwo nowych obiektów edukacyjnych, mnóstwo nowych obiektów towarzyszących, niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania szkoły, sal gimnastycznych, boisk budowanych często w ramach programu Orlik, które są boiskami ogólnodostępnymi, ale bardzo często służą miejscowej placówce oświatowej, miejscowej szkole. Pojawiło się bardzo dużo placów zabaw dla dzieci najmłodszych przy szkołach, które kiedyś, kiedyś szkoła, szkoła nie była przygotowana na przyjęcie tych dzieci najmłodszych. Dzisiaj myślę, że spokojnie możemy powiedzieć jest. Świetnie wykorzystano środki z programu Radosna Szkoła, ażeby wyposażyć salę do nauki wczesnoszkolnej. Ponad tysiąc pięćset szkół w województwie mazowieckim skorzystało z tych, z tych możliwości. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu za to, że tą szkołę mazowiecką ciężką swoją pracą, służbą zmieniacie, tak żeby lepiej służyła oczekiwaniom i lokalnych społeczności, ale też lepiej służyła całemu naszemu krajowi, młodemu pokoleniu.
Za chwilę będę miał i ogromną przyjemność, i zaszczyt wręczyć Państwu, jako reprezentantom tej ogromnej grupy zawodowej, medale. Medale za długoletnią służbą, krzyże zasługi. Te dwa odznaczenia łączy słowo służba, zasługa o tym samym pochodzeniu. Co to jest służba? Ja myślę, że zawód nauczycielski to jest właśnie taki zawód, gdzie to słowo służba może zabrzmieć takim pełnym, szlachetnym dźwiękiem. Służba, najkrócej mówiąc pewnie, to chyba najbardziej lapidarna, ale myślę, że trafna definicja służby. To jest takie wykonywanie przyjętych na siebie zadań, czy to wynikających z pracy zawodowej, czy, czy z innych powodów, w którym interes tego, komu służymy, jeśli trzeba, postawimy, potrafimy postawić przed interesem własnym. Potrafimy coś poświęcić dla tego drugiego. I służba to jest też taka szczególna praca, gdzie, gdzie trzeba powiedzieć, że ten, inaczej mówiąc, czy można służyć nie kochając? Służba dla mnie osobiście wiąże się też z miłością. I to jest właśnie praca, praca nauczyciela. To jest służba nauczyciela, to jest coś więcej niż praca. E, nauczycielem, można powiedzieć, dobrym nauczycielem, który swoją pracę traktuje jako służbę, który swoją pracą wyraża miłość dla tych, do tych, dla których pracuje, do dzieci. E, takim nauczycielem się jest, a nie tylko bywa w godzinach pracy. Świadczy się, wychowuje, a nie tylko uczy, całą swoją postawą przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Wierzę głęboko, że właśnie za taką służbę te odznaczenia zostały Państwu przez prezydenta Rzeczypospolitej przyznane. Odznaczenia państwowe, w których państwo polskie chce tą Państwa ciężką pracę, służbę, oddaną służbę na rzecz dzieci, na rzecz społeczności lokalnych, a poprzez dzieci, poprzez lokalne społeczności, na rzecz całej naszej wielkiej wspólnej ojczyzny. Państwo polskie chce tą pracę tymi państwowymi odznaczeniami w sposób szczególny nagrodzić. To jest właśnie to, czego dzisiaj potrzeba, takiej pozytywistycznej troszeczkę e, pracy. Może mniej wymaga dzisiaj nasza ojczyzna romantycznego porywu, który jest potrzebny w sytuacjach zagrożenia suwerenności państwa polskiego. Dzisiaj jesteśmy krajem wolnym, demokratycznym, suwerennym. Potrzeba nam właśnie takiej pozytywistycznej służby, pełnej miłości i oddania. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za taką służbę i gratuluję jeszcze raz z okazji Waszego święta, z okazji święta całej edukacji polskiej i naszej mazowieckiej edukacji.